Jebany się sprzedał. Kurwa jebana.
No, ty.
No i sprzedałeś się, kurwa, wiesz, jakby Kasza dostał perma, to by kurwa przyjechał, byś był łamany.
Let go of everything.
Syberia. Świat wyrzutków i graczy, którzy zrobili coś na świecie prywatnym i dostali karę wylotu na Syberię. Oczywiście jest też inne rozwiązanie, oczywiście mogli niektórzy trafić na Unię, ale to jest bardzo rzadkie, zależy jaki świat prywatny, bo to wszystko zależy od właściciela danego świata prywatnego. Ale co tu tak naprawdę chodzi? Czy tam naprawdę są najgorsi gracze w Margonem? Z jednej strony tak, z jednej nie, bo to są tylko wyrzutki oczywiście z światów prywatnych, nie z globalnych, ale też tam można spotkać normalnych spoko graczy na Syberii. Grałem też trochę, to mniej więcej wiem. Też było można spotkać oczywiście takich graczy, oszustów, złodziei i tak dalej. Ale to naprawdę nie chodzi o to, bo Syberia to jest ogólnie świat taki, że po prostu ci gracze gdzieś muszą po prostu być z tych prywatnych, bo serwer oczywiście Syberii to jest świat traktowany jako prywatny. Ogólnie tylko, że po prostu większość serwerów jest po prostu połączone tak jak my, że możemy wywalić tam postać ze świata prywatnego na Syberię. Ale też są gracze niewinni, typu mieli przerwę od gry. Czy tam miesiąc, czy tam pół roku, czy rok. Taka postać, która jest bardzo długo nieaktywna, może wylecieć na Syberię. Zależy od świata prywatnego i od oczywiście twórcy takiego świata prywatnego. Ale jeżeli postać, która oczywiście została wyrzucona na Syberię za nieaktywność oczywiście, dlaczego nie mogła mieć po prostu opcji albo na Unię, albo na Syberię? To byłoby lepsze rozwiązanie dla niektórych graczy, którzy niewinnie wylecieli na Syberię. Dlaczego właśnie ze światów prywatnych, jeżeli już ktoś ma wylecieć na tą Syberię, dlaczego nie może zostać przeniesiony oczywiście na świat globalny? A dlatego, że po prostu na światach prywatnych oraz na Syberii i na Unii, na różnych takich oczywiście, jest oczywiście taki problem, że jest większa szansa na złapanie, oczywiście nie złapanie, tylko wylotanie legendy, więc tutaj większość takich graczy ze światów prywatnych jest oczywiście więcej legend. I oczywiście na globalnym większość ludzi by tak robiło i oczywiście byłyby przenoszone na global, więc by było masowe legendy sprzedawanie i te sprawy. I na Syberii oczywiście można spotkać takich typu graczy.
Jebany się sprzedał. Kurwa jebana.
No, ty.
No i sprzedałeś się, kurwa, wiesz, że jakby Kasza dostał perma, to by kurwa przyjechał, byś był łamany przy... No mogę ci nawet, możesz przyjechać do mnie, ty kurwa króliczku jebany.
I czekaj, jakby kto dostał perma?
Nie pierdol, kurwa, mu, bo on kurwa nie to nagrywa, konfident jebany.
Jakby Kasza.
Ale za co Kasza by miał dostać bana? Kto to jest w ogóle?
No bo ty zrobiłeś screena.
Jakiego screena?
Czyli zajebał na panel, kurwa.
No kurwa i wysłałeś. I na panel.
Jakiego screena?
Na jakiego screena? Miał na swoim innym koncie bana. Dostał bana.
I to byłoby na tyle co do dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał. Kliknijcie oczywiście w dzwona, żeby być na bieżąco z moimi filmikami, z moim kanałem. I zapraszam też na moje inne odcinki, zapraszam też na mój kanał, oczywiście The Hero TV Games, więc to byłoby na tyle. Trzymajcie się ciepło. Grał z wami Kozak. Cześć.